Czy wiedziałeś, że istnieje witamina, która potrafi rozpuszczać zakrzepy i odblokowywać zatkane żyły w nogach, a większość lekarzy nawet o niej nie wspomina? Tak, to witamina tak silna, że może pomóc oczyścić zablokowane żyły, poprawić krążenie, a nawet zapobiec amputacjom, ale prawie nikt o niej nie słyszał. Jeśli masz ponad 60 lat, odczuwasz ciężkość nóg, mrowienie, skurcze, obrzęki lub słyszałeś o zakrzepicy, ta lekcja jest dla ciebie niezwykle ważna. Prawda jest bolesna. Każdego dnia tysiące Brazylijczyków po 60 roku życia cierpią w milczeniu z powodu złego krążenia w nogach. Wielu odczuwa ból, obrzęki, żylaki, a nawet traci sen, nie wiedząc, że może to być sygnał zatkanych żył i niebezpiecznych zakrzepów tworzących się w organizmie. A co gorsza, czas ucieka. Im później odkryjesz, co się dzieje, tym bardziej ryzykowne staje się leczenie. Ale jest nadzieja, ukryta witamina, niemal zapomniana przez medycynę konwencjonalną, która działa bezpośrednio na krew, rozpuszcza zakrzepy, odblokowuje żyły i głęboko poprawia zdrowie naczyń krwionośnych. To witamina, którą badano w krajach takich jak Japonia, Niemcy i Holandia, ale w Brazylii z powodu interesów przemysłu prawie nikt o niej nie mówi. Na tym przełomowym wykładzie dowiesz się, dlaczego ta witamina jest ignorowana, jak działa w twoim ciele, jakie produkty możesz spożywać, aby czerpać z niej korzyści, a na końcu nauczę cię potężnego, starego przepisu, który pomaga naturalnie odblokować żyły w nogach. To prosty przepis, który można wykonać z łatwo dostępnych składników i który już pomógł wielu ludziom odzyskać zdrowie nóg bez potrzeby drogich leków pełnych skutków ubocznych. Więc jeśli masz już ponad 60 lat, czujesz, że coś jest nie tak z twoimi nogami i masz dość czekania na rozwiązania, które nigdy nie nadchodzą, ta lekcja jest dla ciebie. Przestań teraz wszystko, co robisz i obejrzyj do końca. Twoje ciało zasługuje na tę szansę, a twoje zdrowie i wolność poruszania się bez bólu są warte o wiele więcej niż jakakolwiek wymówka. Teraz napisz w komentarzach z otwartym sercem: moje życie jest warte więcej niż złoto. Napisz to, jeśli wierzysz, że wciąż jest czas, by zadbać o swoje zdrowie. I jeszcze jedno. Zatrzymaj teraz ten film i udostępnij go 3 osobom, które kochasz, które mają już ponad 60 lat i muszą to usłyszeć. Może to być twoja mama, tata, ciocia, przyjaciel. Pomóż ratować życie tą informacją, bo dzielenie się to akt miłości. Powiedziawszy to, zacznijmy.
Co zatyka twoje nogi i jak tego uniknąć? Czy czujesz ciężkość nóg pod koniec dnia, zauważasz obrzęki, skurcze, wystające żyły lub nawet ciemne plamy? Te objawy mogą wskazywać na coś o wiele poważniejszego niż zwykłe problemy z krążeniem. Mogą to być pierwsze sygnały twojego ciała, że żyły zaczynają się zatykać, a jeśli masz ponad 60 lat, ryzyko drastycznie wzrasta. Z czasem żyły w nogach naturalnie się zużywają, tracą elastyczność, gromadzą płytki tłuszczu, wapnia, a nawet skrzepy krwi, które blokują przepływ. Może to prowadzić do bólu, żylaków, zakrzepicy, a nawet amputacji, jeśli nie zostanie odpowiednio wcześnie leczone. Ale mało kto wie, że źródło problemu może tkwić w twojej diecie, ciągłym stosowaniu leków i braku konkretnych składników odżywczych, które utrzymują krew w płynnej postaci i żyły w zdrowiu. Oto 5 powszechnych przyczyn zatykania żył w nogach, których powinieneś unikać. 1. Nadmiar produktów prozapalnych. Przetworzone mięso, smażone potrawy, rafinowany cukier i napoje gazowane zwiększają stan zapalny w żyłach i sprzyjają tworzeniu się zakrzepów. Im więcej ich spożywasz, tym większa szansa, że krew zgęstnieje i przyklei się do ścian tętnic i żył. 2. Niedobór witaminy K2. Ta witamina jest praktycznie nieznana większości, ale niezbędna, aby zapobiec odkładaniu się wapnia w tętnicach. Bez niej wapń, który powinien trafiać do kości, osadza się na ścianach naczyń krwionośnych, powodując ich utwardzenie i zatykanie. Witamina K2 jest kluczem do utrzymania czystych i elastycznych żył. 3. Siedzący tryb życia i słabe krążenie. Długotrwałe siedzenie lub leżenie zmniejsza krążenie w nogach, co prowadzi do gromadzenia się krwi, zwłaszcza w łydkach, sprzyjając powstawaniu zakrzepów i żylaków. 4. Leki zagęszczające krew. Niektóre środki przeciwbólowe, hormonalne, a nawet antykoncepcyjne mogą wpływać na lepkość krwi. U osób starszych długotrwałe przyjmowanie wielu leków bez odpowiedniego nadzoru może pogłębiać problemy naczyniowe. 5. Brak nawodnienia i przeciwutleniających składników odżywczych. Aby krew mogła swobodnie krążyć, musi być dobrze nawodniona. Brak wody i składników odżywczych, takich jak magnez, witamina C i omega-3, sprawia, że krew staje się gęstsza i trudniej przepływa. Dobrą wiadomością jest to, że organizm może się regenerować. Istnieją naturalne, skuteczne i bezpieczne sposoby.
na oczyszczenie żył, rozpuszczenie zakrzepów i przywrócenie krążenia w nogach. A teraz punkt kulminacyjny. Witamina K2 MK7, klucz do odblokowania Twoich żył. Jeśli masz ponad 60 lat, odczuwasz ból, obrzęki lub uczucie ciężkości w nogach, istnieje witamina, która może odmienić Twoje zdrowie naczyniowe, a jej nazwa to witamina K2 MK7. Zaawansowana i silna forma witaminy K pomaga rozpuszczać zakrzepy, odblokowywać zatkane żyły i zapobiegać poważnym chorobom, takim jak zakrzepica, żylaki, a nawet udary. Ale czym dokładnie jest witamina K2 MK7? Witamina K2 należy do grupy składników odżywczych zwanych menachinonami. A MK7 to najbardziej biodostępna i skuteczna forma dla zdrowia naczyń krwionośnych. Oznacza to, że pozostaje aktywna w organizmie przez dłuższy czas, co pozwala na ciągłe i głębokie działanie na układ sercowo-naczyniowy. Istnieją też inne formy, jak MK4, które są szybko wchłaniane i usuwane z organizmu, podczas gdy MK7 pozostaje aktywna nawet do 72 godzin, umożliwiając intensywne i trwałe oczyszczanie żył i tętnic. Jak działa witamina K2 MK7? Aktywuje dwa kluczowe białka. Osteokalcynę, która kieruje wapń do kości, pomagając zapobiegać osteoporozie. MGP, Matrix Gla Protein, która usuwa nagromadzony wapń z tętnic i żył. To niezwykle ważne, ponieważ zatkanie żył w nogach wynika z tworzenia się twardych płytek z wapnia i tłuszczu, które blokują przepływ krwi i zwiększają ryzyko niebezpiecznych zakrzepów. Dzięki odpowiedniej suplementacji K2MK7 wapń jest usuwany z krytycznych miejsc i przekierowywany do kości. Rezultat: mniej sztywnych tętnic, niższe ryzyko zakrzepów i swobodniejsze krążenie w nogach. Badania potwierdzające skuteczność. Badanie opublikowane w Journal of Thrombosis and Hemostasis wykazało, że witamina K2 MK7 znacząco zmniejsza postęp zwapnienia tętnic u osób starszych. Inne holenderskie badanie, znane jako Rotterdam Study, obserwowało tysiące osób przez ponad 10 lat i wykazało, że osoby z wyższym spożyciem witaminy K2 miały nawet o 50% mniejsze ryzyko zgonu z powodu chorób sercowo-naczyniowych. Jak prawidłowo przyjmować K2 MK7? Zalecana dawka od 120 do 200 mikrogramów dziennie.
Forma. Witamina K2 jako MK7. Najlepsza pora. Razem z głównymi posiłkami, ponieważ K2 jest rozpuszczalna w tłuszczach. Potrzebuje tłuszczu do odpowiedniego wchłaniania. Minimalny czas stosowania. Co najmniej 3 miesiące, aby zauważyć efekty. Zaleca się stosowanie ciągłe dla trwałych rezultatów. Produkty bogate w witaminę K2. MK7 znajduje się głównie w produktach fermentowanych, takich jak natto, fermentowana soja. Japońska jest najbogatszym źródłem ze wszystkich. Twarde i dojrzewające sery, takie jak gouda i edamski, żółtko jajka, wątróbka drobiowa, masło od krów karmionych trawą. Ale uwaga, bardzo trudno osiągnąć optymalną ilość witaminy K2 MK7 tylko poprzez dietę, dlatego suplementacja może być konieczna. Ważne ostrzeżenie. Nawet jeśli to naturalna witamina, koniecznie skonsultuj się z lekarzem, zanim zaczniesz ją suplementować. Witamina K2 wchodzi w interakcję z lekami przeciwzakrzepowymi, takimi jak warfaryna, i może zmieniać krzepliwość krwi. Poza tym każdy organizm jest inny, dlatego bezpieczniej jest mieć profesjonalne wsparcie, aby dostosować dawkę i sprawdzić, czy nie koliduje z innymi lekami, które już stosujesz. Zanim podam Ci przepis na dzisiejszy naturalny lek, poznaj coś bardzo ważnego, czego większość seniorów nie wie. Ciche błędy, które niszczą Twoje żyły i jak ich unikać. To ciche i powszechne błędy, często niezauważane, ale przyspieszające zatykanie żył i powstawanie zakrzepów. Błąd 1. Spędzanie długich godzin siedząc lub leżąc. Godziny spędzane w fotelu lub w łóżku, nawet podczas oglądania telewizji czy odpoczynku, drastycznie zmniejszają przepływ krwi w nogach. To sprzyja powstawaniu zakrzepów, zwłaszcza w łydkach, i może prowadzić do zakrzepicy. Praktyczna wskazówka. Wstawaj co godzinę, nawet na 2 minuty, by pobudzić krążenie. Ruszaj stopami, jakbyś przyspieszał samochód. Ten prosty ruch aktywuje łydki, które działają jak naturalna pompa, wspomagająca powrót krwi do serca. Błąd 2. Nieużywanie pończoch uciskowych. Medyczne pończochy uciskowe to silny sojusznik w walce z zastojem krwi w nogach. Pomagają przepchnąć krew w górę, zmniejszają obrzęki, ograniczają ryzyko żylaków i zapobiegają zakrzepom. Praktyczna wskazówka. Porozmawiaj z angiologiem o odpowiednim stopniu ucisku. Noś pończochy głównie w ciągu dnia, a zdejmuj na noc. Błąd 3. Zbyt małe spożycie wody.
Odwodniony organizm ma gęstszą krew, co utrudnia krążenie i zwiększa ryzyko zakrzepów. Starsze osoby często czują mniejsze pragnienie, ale to nie znaczy, że organizm nie potrzebuje wody. Praktyczna wskazówka. Pij małe łyki w ciągu dnia i obserwuj kolor moczu. Jasnożółty jest idealny, ciemny oznacza odwodnienie. Błąd 4. Niedobór żywności bogatej w omega-3. Kwasy omega-3 to naturalne środki przeciwzapalne i rozrzedzające krew, zmniejszają ryzyko zakrzepów. Znajdują się w rybach takich jak sardynki, łosoś, makrela oraz w nasionach lnu i chia. Praktyczna wskazówka. Jedz sardynki co najmniej 2 razy w tygodniu. Są tanie, bogate w omega-3 i zawierają też witaminę D, niezbędną dla zdrowia serca. Błąd 5. Życie w ciągłym stresie. Niewiele osób wie, że stres zwęża naczynia krwionośne, podnosi ciśnienie i sprzyja tworzeniu blaszek miażdżycowych i zakrzepów. Organizm starszej osoby, która żyje w napięciu, szybciej się starzeje, zwłaszcza w układzie krwionośnym. Praktyczna wskazówka. Znajduj czas na przyjemności, słuchaj ulubionej muzyki, rozmawiaj z bliskimi, spaceruj na świeżym powietrzu. To pomaga uwalniać tlenek azotu, naturalną substancję rozszerzającą naczynia krwionośne. Dodatkowo rola magnezu w krążeniu. Magnez to niedoceniany, ale kluczowy składnik odżywczy. Rozluźnia naczynia krwionośne, poprawia krążenie, pomaga zapobiegać skurczom mięśni i reguluje ciśnienie. Źródła magnezu: awokado, banany, pestki dyni, szpinak, owsianka i gorzka czekolada, minus 80% kakao. W razie niedoboru można stosować suplementy, ale zawsze pod kontrolą lekarza. To wszystko, co omówiliśmy, jest proste, ale potężne. Nie można tego ignorować. Wielu seniorów cierpi z powodu problemów z krążeniem w nogach, nie wiedząc, że istnieją naturalne, dostępne metody, które mogą zupełnie odmienić ich rzeczywistość. I pamiętaj, nigdy nie zaczynaj stosować suplementów czy terapii, nawet naturalnych, bez konsultacji z lekarzem. Każdy organizm jest inny, a niektóre substancje mogą wchodzić w interakcję z lekami, które już przyjmujesz. Twój lekarz to twój sprzymierzeniec w drodze do uzdrowienia. A teraz najważniejsza część tej lekcji. Starożytny sekret, który odblokowuje twoje żyły.
Od wieków w klasztorach wschodu i ukrytych wioskach Japonii można było spotkać seniorów po 90. roku życia, którzy chodzili lekko, bez bólu nóg, bez obrzęków i z niesamowitą witalnością. Niewielu wie, że stosowali oni przepis przekazywany z pokolenia na pokolenie, naturalny, dostępny, ale niezwykle silny środek poprawiający krążenie krwi. Ta mieszanka, znana dawnym uzdrowicielom jako sekret otwierający drogi w ciele, jest dziś badana przez lekarzy medycyny naturalnej i dietetyków. Pomaga rozpuszczać zakrzepy, poprawiać elastyczność naczyń krwionośnych i zmniejszać stan zapalny zatkanych żył. Wszystko to w prosty, naturalny sposób. Przepis. 2 łyżki organicznego octu jabłkowego, sok z połowy świeżo wyciśniętej cytryny, 1 łyżeczka kurkumy, mielony kurkuma, szczypta czarnego pieprzu, 2 łyżki oliwy z oliwek extra virgin, 200 ml ciepłej, niegorącej wody. Sposób przygotowania. Wlej wszystkie składniki do szklanki i dokładnie wymieszaj łyżką drewnianą lub plastikową. Unikaj metalu. Może zaburzyć działanie niektórych związków. Wypij zaraz po przygotowaniu. Jak stosować? Codziennie rano na czczo co najmniej 30 minut przed śniadaniem. Czas trwania? 30 dni stosowania, następnie 7 dni przerwy. Można powtórzyć cykl do 3 razy. Dlaczego to działa? Ocet jabłkowy oczyszcza krew, poprawia trawienie i równoważy pH organizmu. Cytryna, bogata w witaminę C, wzmacnia naczynia, zwalcza wolne rodniki i poprawia wchłanianie składników odżywczych. Kurkuma zawiera kurkuminę, silny, naturalny środek przeciwzapalny i przeciwzakrzepowy. Czarny pieprz zwiększa wchłanianie kurkuminy nawet 200 razy. Oliwa z oliwek dostarcza zdrowych tłuszczów i chroni ściany naczyń krwionośnych. Ciepła woda ułatwia przyswajanie. To prawdziwy starożytny sekret przeciwko twardnieniu żył. Działa wielopłaszczyznowo, poprawia krążenie, zmniejsza obrzęki, rozpuszcza zakrzepy i oczyszcza drogi, którymi płynie krew. A teraz powiedz, podobała Ci się ta lekcja? Czy wiedza o witaminie rozpuszczającej zakrzepy i naturalnym przepisie oczyszczającym żyły była dla Ciebie przydatna? W skali od 0 do 10, jak oceniasz ten materiał? Napisz w komentarzu. Twoja opinia jest dla mnie bardzo ważna. I powiedz też, z jakiego miasta oglądasz tę lekcję. To dla mnie ogromna radość wiedzieć, dokąd dociera ta wiadomość. Razem tworzymy ruch naturalnego zdrowia i uzdrowienia na całym świecie.
Jeśli dotarłeś aż tutaj i podobało ci się to, czego się nauczyłeś i wierzysz z głębi serca, że możesz poprawić swoje zdrowie i jakość życia, niezależnie od tego, co już przeszedłeś, napisz w komentarzu: moja wiara jest niezachwiana. To deklaracja wiary, odwagi i nadziei. Pokazuje, że jesteś oddany swojemu zdrowiu i wierzysz w moc naturalnego, prostego i prawdziwego. Jeśli ta lekcja poruszyła twoje serce, nie zatrzymuj jej dla siebie. Podziel się nią z co najmniej 3 osobami, które kochasz. Mamą, tatą, ciocią, przyjacielem, kimś, kto ma ponad 60 lat i pilnie potrzebuje tych informacji. Możesz uratować czyjeś życie tym prostym gestem troski. Na zakończenie zostawię na ekranie 2 specjalne filmy. Jeden pokazuje inne składniki, które pomagają utrzymać drożność żył, a drugi niebezpieczne produkty, których powinieneś unikać, jeśli masz problemy z krążeniem. I oczywiście subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby zawsze być na bieżąco z nowymi lekcjami. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Wielki uścisk, dużo zdrowia, wiary w sercu i z Bogiem. Do zobaczenia na kolejnej lekcji.